Zanim zaczniemy ten odcinek, przypominam, że z kodem KushiZen masz 90 dni za darmo w aplikacji Zen. Link do ściągnięcia w opisie. Cześć z tej strony Kushi witam Was w moim oficjalnym poradniku na grudniowy Community Day 2020. To jest najważniejszy event w całym roku, moim zdaniem, zwłaszcza dla początkujących graczy, graczy z niższymi levelami, którzy przegapili część Community Ten event jest dla Was po prostu kosmicznie, kosmicznie. Ważny, w tym filmie przedstawię Wam wszystkie informacje o tym evencie, wszystko co musicie wiedzieć, a później dam wam aż 13 moich porad, które bardzo, bardzo pomogą Wam przygotować się na ten Computy Day i wykorzystać go w 100%. Także już teraz zostaw łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Także tak jak mówiłem, zacznijmy od wyjaśnienia wszystkich informacji na temat tego eventu, ponieważ jest to dosyć skomplikowane, także będę korzystał z infografiki, to jest infografika od Legends i G2G Media po polsku. I widzimy tutaj podstawową informację. Czas, kiedy będzie miał miejsce ten podsumowawczy community weekend, to będzie od 12 grudnia do 13 grudnia, czyli to jest sobota i niedziela. Od godziny 6 rano w sobotę do godziny 22 w niedzielę. Przez ten czas możemy sobie ewoluować Pokémony i dostawać movesety z community dayów. W, z lat 2019-2020. Tutaj mamy listę Pokemonów, które częściej pojawiają się na DZIKO, Piplup, Abra, Sido, Widdle, Gastly, Magikarp, Porygon, Charmander, Electabuzz i Magmar. Tutaj mamy listę Pokemonów, które pojawiają się w rajdach i dwukilometrowych jajkach, są to Totodile, Swinub, Triko, Bagon, Torchic, Slakoth, Matki, Ralts, Tertwig, Trapinch i Chimchar. Będzie dostępna specjalna paczka z okazji tego eventu, do kupienia tylko, jedna sztuka tej paczki tylko podczas trwania eventu, a w niej znajdziemy jedną Elite Fastemkę i jedną Elite Charge -tm Cena około 1300. Pokecoinów. będzie tam też 5 lucky eggów. bardzo się przyda, bo wbijamy wszyscy expa aktualnie jest bonus na exp i to jest pierwszy raz w historii, kiedy otrzymujemy aż 2 elite tm w jednym boksie, także bardzo opłaca się to kupić, ale o tym więcej w moich poradach otrzymamy również czasowe zadanie czyli to będzie darmowy quest, który dostaniemy podczas eventu i będzie go można zrealizować przed końcem eventu, jak nie zdążymy no to nam przypadnie. i w tym questie dostaniemy jedną elite charge tm, jeśli go wykonamy także warto skupić się na tym questie i warto zdobyć to, przypominam, że elite tm to są bardzo rzadkie przedmioty drogocenne i chcecie mieć ich jak najwięcej? Oprócz tego za 299 jak zwykle będzie można kupić opcjonalne zadanie i tutaj może wspomnę o tym więcej w moich poradach w dalszej części filmu. Oprócz tego, każdy z tych dni i sobota i niedziela będzie miał swój event w evencie, czyli takie 6 godzin, przez które będzie się respiło więcej Shiny Pokemonów. Czyli w sobotę od 11 do 17, po pierwsze Mega Gengar będzie pojawiał się na rajdach, ale Pokemony, które będą miały zwiększoną szansę na Shiny, na dziko, to będzie Piplap, Rhyhorn, Abra, Seedot, Weedle i Gastly, czyli poza tymi godzinami od 11 do 17, szansa na Shiny jest taka sama jak zawsze, czyli 1 na 450, tak jak nie ma żadnego eventu to wtedy też masz taką szansę na Shiny zwiększona komitetowa szansa na Shiny dla tych 6 Pokemonów, które wymieniłem będzie w sobotę przez te 6 godzin, a oprócz tego będzie podwójny start załapanie, także odpalajcie swoje starpisy. jedna druga dystansu wykluwania jajek i insens będzie trwał 3 godziny wcześniej nas Niantic informował, że będzie podwójny exp, ale Niantic usunął te informacje, bo jakby i tak jest podwójny Exp przez to, że do końca grudnia jest podwójny X załapanie, więc no nie było sensu o tym pisać, skoro to już jest wiadome, że cały czas jest podwójny X załapanie. Natomiast w niedzielę, 13 grudnia od 11 do 17 na rajdach będzie Mega Charizard X i następujące Pokemony będą miały zwiększoną szansę na bycie Shiny. Będzie to Magikarp, Porygon, Charmander, Electabuzz i Magmar, czyli te ostatnie kompideje z kilku ostatnich miesięcy. I znowu będzie podwójny start od załapanie i jedna druga dystansu na jajkach i trzy godzinne insensy. Także tak jak widzimy część pokemonów będzie na dziko, a część tylko na rajdach i w jajkach. Oczywiście widzimy, że te pokemony na rajdach i w jajkach to są te pokemony z roku 2019. Także je będzie troszkę trudniej zdobyć, ale pewnie macie do nich jakieś candy, macie możliwość je ewoluować i tylko czekacie na ten moveset community dayowy, żeby zrobić tę ewolucję w odpowiednim momencie. Także teraz wam pokazuję listę wszystkich pokemonów i wszystkich movesetów, które otrzymamy ewoluując pokemony podczas tego community daya. Zaczynamy sobie od roku 2019. I Mamy tak. Hydrokanon Hydrokanon, Mamoswine, Ancient Power, Frenzy Plant na Septileu, to jest całkiem przydatne. Outrage na Salamensie, bardzo przydatny moveset, bardzo fajny Pokémon, dobry, jeden z najsilniejszych smoczych Pokémonów z tym movesetem, warto go robić. Blast Burn, jest ok, że są lepsze ogniste Pokemony, ale z braku laku, jest ok, ten, ten Blaziken z Blast Burnem. Nie przejmujemy się tym. Swampert z Hydrokanonem. podkreślam, bardzo, bardzo ważny Pokémon. Jest kluczowy ten Hydrokanon na Swampercie. Bez niego, no to nie jest taki Swampert, jakiego byśmy chcieli. Także, jak macie jakieś Swamperty, róbcie je właśnie w czasie tego eventu. Gardevoir Synchrono jest mało ciekawe. Tortera Frenzy Plan też średnio. Flygon Earth Power, Infernape, Blast Bird. Empoleon Hydrokanon, jest ok. Raipiror z Rockrackerem. Potężny, potężny Pokemon Alakazam z kanterem to jest bardziej pod PvP Tak samo Shiftry z Bullet Seedem Beedrill, Drillan, 3 Gengar, Shadow Punch To nie są aż takie ciekawe sytuacje Może ten Gengar troszkę bardziej Gyarados z Aqua Tail'em Jest troszkę bardziej przydatny Przypominam, że będzie wchodziła Mega Ewolucja Gyaradosa Porygon Z z Try Attack'iem To jest pod PvP Charizard otrzyma Dragon Brefa. Tutaj ostrzegam, nie otrzyma Blast Burna Blast Burn to był moveset, który on dostawał Na Committee w 2018 roku tego musetu on nie otrzyma, ale o tym zaraz opowiem więcej w moich poradach. Electivire i Magmortar Flamethrower Thunderbolt to takie bardziej ciekawostka, czy pod PVP. Także teraz, kiedy już wiemy, co łapiemy, kiedy łapiemy i po co, i na czym się skupić, to przedstawię wam 13 moich porad na grudniowy Community Day 2020 w Pokémon Go. Porada pierwsza, słuchajcie, ten wtorek to jest Spotlight Hour na Słajaba. I tak jak wam chwilę temu mówiłem, nie będzie zbyt łatwo zdobyć te słajnaby podczas Community Day, bo one będą na rajdach i w jajkach. Także wykorzystajcie w ten wtorek o 18.00. Przez całą godzinę będą się wam respite słainaby. Zbierzcie dużo candy, złapcie jakieś dobre IV. Wykorzystajcie ten Spotlight Hour, bo będziecie chcieli zrobić te słajnaby i ich ewolucję. Oczywiście ten Ancient Power na słainabie to jest bardziej z myślą o PvP. A tak jeśli chcecie mieć Mamoswiny na rajdy. Ja polecam zrobić im moveset lodowy. Pięknie zbijają pokemony smocze, na przykład Rayquaza. A ten komity day'owy, ewentualnie sobie gdzieś tam odpuścić, lub zrobić jako drugi moveset. Także to była porada numer jeden. Wykorzystajcie, wykorzystajcie Spotlight Hour we wtorek, 8 grudnia. Jest to bardzo ważne. Druga porada, parę dni temu do Pokémon Go weszły tagi, także użyjcie tagów, otagujcie sobie wszystkie pokemony, które chcecie ewoluować podczas tego eventu, żebyście nie musieli przeglądać tego w trakcie eventu, bo szkoda czasu, trwa bonus na Stardust, trwa bonus na Expa, chcecie wtedy łapać pokemony, wbijać Expa, wbijać Stardust, więc miejcie przygotowane wcześniej te pokemony i wykorzystajcie nową mechanikę tagów, żeby sobie przygotować wszystkie pokemony, które mają na przykład 100 IV albo bardzo dobre IV i wiecie, że chcecie je ewoluować podczas tego eventu. Porada numer 3. Zbieraj Sinostone już teraz, bo wiele z tych Pokémonów, które mają Community Idea wymaga właśnie Sinostona do ewolucji. To będzie najbardziej pożądany przedmiot ewolucji, także nie chcesz płakać w, w dniu Community Day, że nie masz Sinostonu. Możesz próbować już teraz dostać je z Walk z innymi graczami, z walk z liderami na przykład twojej drużyny, 7-day streaka. Podejrzewam, że też będą sinostony dropiły się z quest'a podczas tego eventu, a może również dodatkowe będą się dropiły z płatnego quest'a podczas tego eventu. Także kup research za 2,99 zł, może będą w nim dodatkowe sinostony, a nawet jeśli nie, to myślę, że będzie dużo przydatnych przedmiotów, wartych dużo więcej niż 2,99 Porada numer 4. Kup tego boksa, o którym mówiłem. Za tę cenę to jest bardzo dobry boks. Dostajemy kilka lakierów i przede wszystkim dwie elitemki przez cały rok. Na każdym komideju. za tą samą cenę dostawaliśmy tylko jedną elitemkę. Także teraz dostajesz dwie w cenie jednego. Moim zdaniem warto to kupić. Porada numer 5. Twój Pokémon nie nauczy się mu w setu z Community Deya, jeśli ma frustration, to znaczy jeśli jest shadow Pokémonem, ma tak frustration i nawet jeśli odblokujesz mu drugi atak i dopiero wtedy go ewoluujesz podczas Community Deya, to i tak nie nauczy się mu w setu e, Community Dayowego. Przynajmniej na ten moment tak to działa. Może Niantic to jeszcze naprawi przed Community Dayem. Ale na ten moment, no nie da się w ten sposób tego zrobić. Wiem, że niektórzy tutaj proponują, radzą, żeby tak robić, ale to nie działa, po prostu ten Pokémon nie dostanie movesetu komputerowego. Także, jak masz Shadow Pokémona, którego chcesz zrobić na moveset komputerowy, miejmy nadzieję, że Niantic na jeszcze da jakiś event, żeby można było sobie tę Frustration zmienić, ale obawiam się, że może tak nie być, także. Jeśli masz jakieś Pokémony, którym już kiedyś stemkowałeś to frustration podczas eventu, gdzie dało się to zrobić, to pamiętaj, żeby je ewoluować podczas Comedy Day. Będziesz miał unikalnego Shadow Pokemona z movesetem Comedy Dayowym. Porada numer 6. Nie będzie dało się zdobyć movesetów z roku 2018, także to Niantic powiedział, że movesety z 2018 będziemy mogli zdobyć, w 2021 podczas osobnych eventów, także będą jakieś osobne eventy na te sety. Porada numer 6 brzmi nie marnuj elit na zdobywanie tych movesetów z 2018, poczekaj, bo w 2021 będą eventy, gdzie będzie dało się zdobyć te movesety bez elitemek. Porada numer 7 i najważniejsza już teraz zacznij przygotowywać się do tego Comedy Day'a, bo będziesz potrzebował bardzo dużo malinek, a przede wszystkim bardzo dużo boli duże ilości Ultra Boli, duże ilości Great Boli, duże ilości Poke Boli, pamiętaj, że ten event trwa dwa dni z rzędu, także i sobota i niedziela będziesz łapał po 6 godzin moim zdaniem potrzebujesz jakieś 800- może pokeboli, najlepiej żeby to były ultrabole Jeśli chcesz w pełni wykorzystać ten event Także jeśli nie masz tyle miejsca w ekwipunku Zastanów się może warto dokupić miejsce w ekwipunku I już teraz zbierać sobie bole na ten event A jeśli nie możesz tego zrobić to ewentualnie rozważ usunięcie części Potionków i revive'ów po to żeby zrobić miejsce na bole I troszkę malinek bo bole będą najważniejsze Podczas tego eventu Porada numer 8 Podkreślam ponownie, że Matki jest bardzo ważny i ten jego moveset jest bardzo potrzebny i na ultraligę i właściwie na wszystkie ligi, ale głównie na ultraligę. Także jak masz możliwość zrób sobie swamperty z hydrokanonem na każdą ligę, bo ten atak jest po prostu dużo lepszy niż zwykłe ataki. Porada numer 9 to jest podkreślenie, że salamence z outrage'em jest bardzo dobry, zwłaszcza jeśli masz shadow bagona na przykład i stemkowałeś mu frustration. To możesz stworzyć bardzo potężnego smoczego Pokemona No taki Shadow Salamence z Outrage'em jest silniejszy jeśli chodzi o DPS niż wszystkie inne nie Shadow Pokemony smocze I po prostu zadaje kosmicznie duży DPS smoczy Także to też jest bardzo ciekawy Pokemon Porada numer 10 Charizard ewoluowany podczas tego eventu nie otrzyma Blast Burna Powtarzam ponownie, nie otrzyma Blast Burna z 2018 roku To jest bardzo fajny moveset, wiele osób chciałoby go mieć też bym chciał sobie zrobić kolejne Charizardy z Blast Burnem, ale ewoluując Charizarda podczas tego eventu otrzymasz moveset Smoczy Skąd idę 2020 roku jako Fast Attack, a nie otrzymasz Blast Burna na Charge ataku. Porada numer 11, podkreślam, że Rhyperior z Rockrackerem jest jednym z najsilniejszych kamiennych Pokemonów w całej grze A kamienne Pokémony bardzo często przydają się na rajdach do zbijania Także jeśli nie jesteś graczem PvP i chcesz się skupić na Pokemonach na rajdy, skup się na pewno na tych Raipiriorach i przygotuj sobie Sinostone. Porada numer 12, zrób sobie Gyaradosa z Aqua Tail'em, ponieważ niedługo może wejść jego Mega Ewolucja i może być bardzo, bardzo fajnym Pokemonem. Przydatnym w wielu sytuacjach. I ostateczna porada numer 13 i w sumie jedna z ważniejszych, ale nie dotycząca wszystkich. Postaraj się wbić 40 level przed tym eventem. Wiem, że może być ciężko, ale jeśli nie wyleci, brakuje, to się postaraj. Bo jeśli będziesz miał 40 level na tym evencie, to łapiąc te wszystkie Pokemony, już będziesz sobie zbierał Candy XL do ich ewentualnego parapowania na poziomy 41 i wyżej, aż do poziomu 50. Także jest bardzo fajna okazja na tym evencie dla graczy powyżej 40 poziomu. Żeby sobie zbierać już XL Candy Do tych wszystkich fajnych, potężnych Pokemonów Community Dayowych I tyle słuchajcie, to był mój poradnik Napiszcie mi koniecznie w komentarzu co sądzicie o takim poradniku O takiej formie odcinka Czy chcecie na przykład żebym w przyszłości robił co miesiąc poradniki na Community Day Jeśli tak to dajcie mi znać I zostawcie koniecznie łapkę w górze Obejrzyjcie inne moje filmiki Których propozycje wyświetlam wam teraz